Cześć, witajcie, jest piątek, jest godzina trzynasta, więc czas na kolejne typy z kanału Pogromcy Betów. Ja jestem Patryk, witam was bardzo serdecznie i na samym wstępie zachęcam do lajkowania oraz subskrybowania tego kanału, bo filmy codziennie, jeżeli nie chcecie, żeby was ominęły jakieś fajne typy, no to właśnie to zróbcie. Jeżeli chodzi o to, co postawiliśmy wczoraj, właśnie widzicie na ekranie kuponik. Dzisiaj lecimy z kolejnym progiem za sto dwadzieścia pięć złotych na naszej progresji. Ostatnim piątek się zazieleniło, dlaczego w ten piątek miałoby się nie udać? Meczy i ogólnie zdarzeń jest sporo, wybrałem dla was dwa i dwa z jednej grupy, ale zanim przejdziemy do tego, zerknijcie na promocje przygotowane na SUPERBET, a jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Przede wszystkim super przewaga na eliminację Mistrzostw Świata w Katarze działa. O co tu chodzi? Zerknijcie właśnie w promocję, bo jeżeli chciałbym o wszystkich rozmawiać i wam tłumaczyć, to nie starczyłoby mi tutaj dnia. A jeżeli chcecie jeszcze w inne typy, które nie są na kanale, nie znalazły się na kanale, zerknijcie na naszą grupę na Facebooku. Tam zresztą też możecie zgarniać e, fajne bonusy w konkursach. Dzisiaj na pewno pojawi się przy meczu Polski z Andorą. E, tak samo pojawi się konkurs na i TikToku, i na Instagramie. E, także serdecznie zapraszam właśnie do followowania nas na tych mediach społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie filmu. Obydwa typy dzisiaj pochodzić będą z naszej grupy eliminacji Mistrzostw Świata w Katarze, dlatego na samym początku zróbmy sobie taką analizę zbiorczą. Zacznijmy od tego, że dzisiaj Albania podejmuje Anglię, Anglia, Albanię, gramy na Wembley. Jeżeli Albańczycy przy wyniku, zakładając, że Polska wygra z Andorą, no innego nie zakładamy, jeżeli Albańczycy tamtego spotkania nie wygrają, czyli zremisują lub przegrają, automatycznie żegnają się z jakimikolwiek szansami na awans do e, baraży o awans do Mistrzostw Świata, tak? Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałem. Oczywiście to spotkanie pomiędzy Anglią i Albanią ma jeszcze drugie dno. Anglicy, jeżeli to spotkanie wygrają, zapewniają sobie w tym meczu e, awans z pierwszego miejsca właśnie do mundialu w Katarze, także myślę, że podopieczni Garetha Southgate'a wyjdą na przynajmniej na tą pierwszą połowę, żeby zrobić sobie przewagę, e, bardzo skoncentrowani i e, zagrają na sto dziesięć procent. Jedna i druga drużyna e, gra e, dość twardy futbol, można tak powiedzieć. Trzy spotkania w Albanii w tej grupie typowałem na tym kanale i trzy razy typowałem over kartek w meczu Albanii. Trzy razy nie pomyliłem się, Albania mnie nie zawiodła i dlatego dziś lecimy, lecimy czwarty raz. Kartki w meczu Albania, Anglia, konkretnie linia wystawiona przez SUPERBET to trzy i pół, a my gramy powyżej tej linii. E, średnia sędziego, który będzie sędziował to spotkanie, wybaczcie, nie będę mówił tutaj nazwiska, ponieważ nie, nie chcę się pomylić, e, to cztery sześćdziesiąt siedem bodajże, więc te kartki raczej będą wpływały. E, zresztą w meczu z Polską również było podobnie, w pierwszej połowie była jedna kartka, e, w drugiej w ciągu pięciu minut padły aż trzy i sama Albania pokryła linię powyżej trzy i pół. Zresztą oprócz meczu z San Marino w każdym spotkaniu Albania pokrywała linię trzy i pół. Sama Albania, tu dokładamy jeszcze Anglię. Dlatego właśnie taki, a nie inny typ dzisiaj ode mnie na to spotkanie. Kliknijmy sobie właśnie ten mecz, żebym mógł wam powiedzieć, jak to wygląda w tym momencie na kursach. Anglia, Albania, oj, jak jest, specjalne. I mamy tak, żółte kartki, żółte kartki, mecz, mamy dwie linie, dwie powyżej dwa i pół, trzy linie, powyżej dwa i pół, powyżej trzy i pół i powyżej cztery i pół, my bierzemy to powyżej trzy i pół, kurs jeden siedemdziesiąt pięć, a więc drugi typ musi być z podobnym kursem, no i taki jest, tak jak wspomniałem, dwa mecze z naszej grupy, drugi mecz to Andora, Polska. Wiemy, jak wyglądało spotkanie w Polsce, gładkie zwycięstwo biało-czerwonych trzy do zera. Andorczycy bardzo faulowali naszych graczy, zresztą styl gry tego zespołu właśnie tak wygląda. Styl gry naszego zespołu, przynajmniej taki, jaki chce osiągnąć Paulo Sousa, ewidentnie opiera się na posiadaniu piłki. E, oprócz tego feralnego meczu z e, Albanią u nas na Narodowym, raczej Polska stara się kreować grę i być zespołem przeważającym. Zresztą z takim, z takim rywalem jak Andora raczej nie da się inaczej zagrać. Polska musi przejąć tutaj inicjatywę i tak też było zresztą w poprzednim spotkaniu. Dlaczego do tego dążę? Dlaczego mówię o tym posiadaniu piłki? Ano właśnie dlatego, że w zakładach specjalnych na Superbet na to spotkanie przygotowany jest zakład właśnie na posiadanie piłki w tym meczu. Już wam powiem, z jaką linią. Tak jest, posiadanie piłki gospodarze to dwadzieścia osiem i pół, a posiadanie piłki gości to siedemdziesiąt jeden i pół, czyli wszystko jedno, co postawimy. Ja biorę tutaj posiadanie piłki gości, czyli Polski, no i klikam powyżej siedemdziesiąt jeden i pół procent. W poprzednim meczu z Andorą mieliśmy tych procent siedemdziesiąt sześć. No i oprócz meczu z San Marino wszystkie zespoły w grupie naszej tutaj grające z Andorą miały posiadanie powyżej sześćdziesięciu, siedemdziesięciu jeden i pół procent. Dlatego ten zakład wydaje mi się być bardzo, bardzo prawdopodobny. jeden osiemdziesiąt pięć taki jest kurs na to zdarzenie. Łączny kurs to trzy dwadzieścia cztery, a my stawiamy sobie sto dwadzieścia pięć złotych. No i czekamy, aż się nam ładnie zazieleni. Jeżeli chodzi o mecz konkursowy, chyba zostaniemy właśnie przy Andora Polska. Dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola. Nickiem z Superbet. No i co ważne, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Wszystkie komentarze, które będą napisały, napisane po rozpoczęciu spotkania, nie biorą udziału w grze, także proszę nie mieć tutaj pretensji, że ktoś nie dostał bonusu, bo napisał komentarz zaraz po pierwszym gwizdku lub chociażby pod koniec spotkania. To jest po prostu bez sensu. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że konkursy również pojawiają się na Instagramie, TikToku i Facebooku. Trzymajcie się i zieloności.